Body dey makamishi ule. Open up, make I see ule. Yeah, my love one city. If you make a bad man sing, oh, ah.
Hejo, jestem Zuza, witam Was w długo wyczekiwanym Q&A. Pytania mogliście zadawać pod moim artbookiem na MSP2, teraz możecie je zadawać w komentarzach, no i właśnie też w MSP2. Macie teraz zdjęcie tego artbooka, po prostu wystarczy, że napiszecie komentarz z pytaniem. W tle macie, jak przechodzę obby. Zaczynamy. Sorki, jeśli Was nie będzie, ale dużo pytanek się powtarzało.
Ile masz lat i czy kiedyś pokażesz twarz?
Na razie nie mam planów pokazać twarz, no ale może kiedyś pokażę, a jeśli chodzi o wiek, to na razie nie chcę podawać.
Ile wydałaś łącznie na wszystkie VIPy?
Łącznie na wszystkie VIPy wydałam około 1000 zł.
MSP2 czy MSP1? Czy
Raz bardziej wolę grać w MSP2.
masz BFF w realu?
Tak, mam nawet 3. Pozdrawiam Was.
Masz ulubione jedzenie?
Tak, mega lubię kotleta z piersi z kurczaka już od 2 lat.
Wolisz koty czy psy?
Przepraszam wszystkich fanów psów, ale uwielbiam kotki.
McDonald's czy KFC?
Trudny wybór, ale myślę, że jednak McDonald's.
Jaki jest twój ulubiony kolor?
Aktualnie jest to jasny niebieski, ale nie cyjanowy. Teraz macie zdjęcie na ekranie.
Jaki masz kolor oczu?
Moje oczy są brązowe.
Masz chłopaka?
Nie, nie mam chłopaka i na razie nie chcę mieć.
Jakbyś miała supermoc, to jaką?
Myślę, że teleportację, bo jest bardzo przydatna.
Jaki smak lodów lubisz najbardziej?
Szczerze, nie mam ulubionego smaku, ale najczęściej jem czekoladowe albo śmietankowe.
Czy masz rodzeństwo?
Tak, mam brata.
Ile czasu grasz w MSP?
W MSP gram od 2019 roku, ale wcześniej grałam po prostu dla beki, ale na moim głównym koncie gram od 2021.
Ile kupiłaś VIP-ów na rok?
Na rok kupiłam 14 VIP, bo nie wiem czemu na początku myślałam, że są tylko VIPy na rok.
Czy masz jakieś zwierzątko?
Niestety nie mam, ale bardzo bym chciała mieć kota albo chomiczka.
Czemu akurat ja i wybrałaś look
To pytanie jest nawiązane z moim filmikiem, który widzicie teraz na ekranie. I ogólnie twój look wybrałam dlatego, że byłaś na moim pasku i bardzo mi się spodobał.
Moje ulubione zwierzę?
Moje ulubione zwierzę to jest akselot albo kot.
Ulubiony pakiet?
Nie mam jednego ulubionego pakietu, więc powiem Wam wszystkie, które bardzo lubię. Pakiet B, pakiet barankowy, pakiet N, inaczej pakiet sylwestrowy, pakiet Vegas, pakiet chiński i unicorn.
Ulubiona youtuber, youtuberka MSP2.
Całym serduszkiem kocham Muzyflorkę i Koliber. Pozdrawiam, jeśli to oglądacie.
Czy grasz w MSP1?
Czasami się loguję, żeby wbić sobie trochę level.
Ulubiony influencer?
Na influencer.games, mega fajne filmy i montaż, polecam. I myślę, że czasami też sobie obejrzę jakiś odcinek na Gen Z.
Ostatnio przeczytana książka.
Smak gorzkiej czekolady.
Ostatnio obejrzany film, serial.
3 dni temu byłam na Akademii Pana Kleksa w kinie.
Skąd pomysł na nagrywanie na YouTube?
Jak wcześniej mówiłam, w MSP1 gram od 2021 roku, tak na poważnie. I tak po prostu z ciekawości postanowiłam zainstalować MSP2. No i bardzo chciałam właśnie nagrywać też tą grę. No i w końcu w październiku zdecydowałam się, żeby to robić. I bardzo się cieszę, bo naprawdę bardzo dużo osób mnie subskrybuje. Dziękuję każdemu. Nie spodziewałam się aż takiej dużej ilości subskrypcji.
Wolisz pakiet Xoxo czy Red?
Wolę pakiet Xoxo przez te cudowne usta.
Jaki był twój pierwszy pakiet VIP na MSP1 i MSP2?
Na MSP1 był to pakiet Ester, chyba 2022, a na MSP2 pakiet Darling. Mam nadzieję, że Q&A się podobał. Montowałam go przez kilka dni, więc tym bardziej będę się cieszyła, jeśli Wam się spodoba. Możecie zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję. Pa, pa! Hej, jeśli jesteś tutaj nadal, to napisz w komentarzu emotkę truskaweczki, dam Ci wtedy serduszko. Teraz tak naprawdę, pa, pa!